Cześć, to już jest nasz trzeci odcinek Minecraft Mikiego. Yy, Minecraft Mikiego. No to zaczynamy. Uff, pokażę zmiany, które się zrobiły w moim świecie. Gdzie my jesteśmy? Dzisiaj wyruszymy do Netheru. Jakbyście, jak chcecie wiedzieć. Tylko najpierw pokażę, co się zmieniło. Zrobiłem sypialnię. Tu wlałem wodę, bo tu jest mój toj-toj.
Hm. I tu rzykasz do tego.
Tak. Tu jest moja sypialnia, pokażę. Patrzcie. Dwa łóżeczka, normalnie, spoko jest. Okej, to jeszcze jedna zmiana. Rzucę śnieżkami w kogoś.
Przecież jest zima.
Nie, bałwanki zrobiłem. Widzisz? To ja, sorry.
Jak to, to Miki ktoś. A, i, i, i Miki znalazł fajną, fajną, e, fajną tą.
Fajną jaskinię i Herobrine istnieje. Niestety, ludziska. Zauważyłem go.
Istnieje?
Tak. Zauważyłem go. Gin. To wszystko, co tu się zmieniło. Powkładałem łódki. Tutaj nie ma papieru toaletowego. Akurat.
Bo nic nie ma.
No. Po prostu tu jest ratownik, jak patrzy, jak się ludzie kąpią, tak dalej, bla, bla, bla. No dobra. I to chyba tyle zmian.
No tyle.
Dobra, to wyruszamy do Netheru.
I wróć.
Mam, mam. Mam, tak, mam.
Everybody gets note.
Fajnie, patrzcie! Jestem hardcorem! Weźmy od razu.
Masz łuk?
Aha.
No to możesz strzelać.
Które chcesz na podróż? Te granatowe czy...
Wybierz, mama. Dobra, wybierz. Ile mam minut? Okej. Tam jest papier toaletowy, jak mówiliście.
Dobra, kiedy wyje wyjeżdżamy do jakiejś jaskini?
Nie, dzisiaj nie mam.
Co będziemy robić?
Ale kłamstwo! Jedziemy do Netheru.
A ty mur podpaliłeś?
Nie.
Co ty podpaliłeś?
Dobra.
Idziemy do piekła?
No a co myślisz?
Wow!
Upsi.
A to co to?
Dobra, mam jakiś kilof.
Zaraz ci się skończy.
Wiem, więc wyruszyliśmy praktycznie tylko po to. Po... I Glirstone'a, ale nie widzę. Mm, muszę wziąć Dirta. Jest taki bliżej Glirstone.
Ale przyznasz, jak będziesz miał kubeczek, to napełnisz lawą.
Mam dużo. Zrobiłem ciastko. Dobra, wychodzimy i idziemy po y, Dirt.
A pokażesz, pokażesz tam yy, tego, co nie wierzyłeś wcześniej.
Herobrine'a?
No, czemu?
Nie. Ponieważ tam jest koszmarnie. Herobrine jest bardzo silny, chociaż nie umie rozwalić cobblestone'u.
Ile tu masz rzeczy?
Złote jabłko!
<laughs> Jak ty to?
Normalnie, łatwo, potrzeba jednej sztabki złota. Okej, okay. I teraz dirta weźmiemy.
Zna, wiesz, że...
Patrzcie! Mam słodkie rzeczy! Ciasteczko, złote jabłuszko, jabłuszko. Co jeszcze mam? Chlebek. Ciastko!
I ku...
Dobra.
I... Ty taki... Ty, ty tak... Um... Czemu tu masz wejście do piekła?
No bo zabezpieczy, wolę zabezpieczyć.
A przynajmniej ten nie może wejść.
Dobra.
A ja wiem, to nie może wejść.
Szybka obudowa.
Co?
No dobra, więc jesteśmy w Netherze, nasz pierwszy raz, a mój drugi, bo chciałam zrobić też raka i Glirstone'a, ale nie. Dobra, obudowa jest. Ops!
Niestety się Miki rozmarnował tam, gdzie jest du- za dużo lawy.
No niestety.
Może źródło lawy.
Nie chcę tu zginąć, mam za co... Dobra.
Zaraz ci padnie ten.
Idziemy odłożyć najważniejsze rzeczy, ziomki. Czyli będę miał tylko dirta. Pochodnie. Okej, ludziska?
Bo jest ciemno. I taki ciemno.
Bałwanki pływają, ją, jom, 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 jom. Zrobię piecyk sobie.
Masz piec.
Nie, muszę zrobić glirst. Mam tego netherrack, tak. I teraz praktycznie... Dobra, to... Y, tu jest skrzyneczka ta, taka awaryjna, tak.
No to jeszcze wezmę śnieżki na wszelki wypadek. Nie! Nie! O nie, łopata mi jest potrzebna. Jedną żelazną łopatę mogę stracić.
We, weź najpotrzebniejsze rzeczy.
Zobaczę, jak na mapie to wygląda. Łóżko, diamentowy łuk. Yy, I dobra, praktycznie to wszystko.
A zobacz, gdzie jesteś.
W domu, tak? Sorry. Dobra.
Przepraszam was, ale on ma bardzo fajny dom. Bardzo dużo domów.
No, praktycznie wybudowałem się na wioskę.
Nawet nie... O, patrz, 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 patrz.
Widzę.
Madziu, a tą drugą kurtkę zabrać?
Szkoda, że nie grasz na kreatyw.
W życiu bym nie grał. Nie nagrywałbym odcinków na Creative. Jest główny, głupie.
Mikulek, i będziesz miał jeszcze zapasową kurtkę, tą czarną.
Okej. Okay. Glitchstone jest tam. Upsy.
O, pan bogaty.
No. Dobra, przyspieszenie.
Masz kubeczek?
A tu masz jeszcze kartę, misiu, nie włożony. To tutaj ci kładę tę kartę.
Dobra. Mam nadzieję, że wystarczy.
Czemu tak wysoko?
<laughs> Nigdzie mnie nie ma.
Misiu, a brzuch cię już nie boli, jak zmieniłaś spodnie?
Nie, a?
To nie dam ci tych spodni, co? One są za ciasne, okej?
No. Bo naprawdę pęcherz mnie bardzo bolał.
No to ci ich nie dam.
Mama, ile może wytrzymać na czerwonym?
Aparat?
No.
Nie wiem.
O, bliższy Glitchstone, super. Gdzie on jest? Tam jest ciemno?
No to akurat postawisz pochodnie. A teraz spadasz.
Upsi.
Ale i tak ci się generuje.
No, mam pełno życia i po pierwsze nie gram na potwora, więc nie tracisz amu amu. O, twierdza neterowa. Trochę mała. Ups, pomyliłem się. Trochę duża. Naprawdę duża. W życiu nie chcę jej badać.
Czemu?
Brzydko wygląda. Bo, ale trochę netherracka zbiorę.
Weź zbadaj.
A czemu?
Bo ja nigdy nie widziałem.
O, cztery. Akurat zrobię sobie lampę.
Kosmetyczce masz rzuty skorpion, okej?
Okej, spoko. No dobra, to...
Spadłeś.
To jest szkło.
Nie. To jest y, Glitstone. Trochę ciemno. Oj, wiele lepiej. Upsi.
A weź y, zbadaj ten, y, ten go.
A po co?
Nether. Może oni też nie wiedzą, jak się ten...
Upsi.
Gdzie jest nether? Jak się wygląda nether? Może jak... Gdybyś miał T N T. Wyobrażaj se to.
No, mam cztery prochu, brakuje mi jednego tylko.
Super. Jeszcze trochę se zrobisz T N T.
O, widzę nasz, nasz y, spawner. Już wracamy, bo praktycznie po to tylko przyszedłem, po Glitstone'a.
I tak mu wystarczy. Ma trzydzieści.
A z czterech się robi jedna lampa. Kiedyś robiło się w dziewięciu, teraz jest taka fajna. Nie pal się. Nie, dobra, to idziemy. I wyłączam od razu nether. Dalej. Come on, come in!
Come on, baby. A ty co? No chodź.
Nie lubię tych dźwięków.
A mi nigdy nie, ja nigdy nie słyszę takich dźwięków, jak jestem ten.
W netherze.
No?
Mm, diamentowy weźmy.
Po co go?
No, żeby rozwalić y, ten ziemię.
Tak dużo uzbrojenia?
A jak myślisz? Zaraz. Nie!
Nie.
Nie chciałem iść do netheru. Gin. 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 No. Jest obsydian.
Po co ci obsydian?
Żeby zrobić portal do piekła, chciałem go wyłączyć, a inaczej się nie da.
Dobra, to ja idę w kimę.
Czyli spać.
Tak. Chyba wiecie, ziomki, co to znaczy w kimę. Bo ziomki, nie mówię, że jakieś małe dzieci, ale ziomki. A jeszcze przecież trzeba iść na siku. <laughs> Kręcone schodki, zakręciło mi się. No, idź spać. Z diamentowym mieczem dla pewności, bo Herobrine może mnie obudzić, bo wie... Herobrine! Bo lagi są.
Herobrine umie otworzyć drzwi.